Maciek, w nowy rok chyba tak średnio udało się wejść.
Ten skok w Nowy Rok nie był do końca udany. E, mimo że miałem wrażenie, że jakiś taki delikatny krok naprzód został zrobiony, to e, jakby ten wynik zdecydowanie nie był e, zadowalający. Myślę, że cały czas jest te, to czucie, że to wszystko jest blisko, że niewiele brakuje, ale wiadomo, że cały Puchar Świata, cały świat też idzie do przodu, więc e, trzeba być jednak krok lub parę kroków przed wszystkimi i myślę, że tutaj niewiele brakuje, ale czasami no to przełamanie jest trudne i, i myślę, że e, nie ma teraz jakby miejsca na jakieś wielkie zmiany, trzeba kontynuować tą pracę z Garmisch e, i myślę, że skocznia z Innsbrucku jest dobra do tego, żeby, żeby powalczyć do przełamania, bo bardzo ją lubię, zazwyczaj e, dobrze mi się tutaj skacze.
Co nie wyszło dokładnie w tym skoku w Garmisch?
No, przede wszystkim ten skok w Garmisch był wykonany zbyt późno. Spóźniłem odbicie, stąd to odbicie nie było jakby wykończone, bo to ta końcówka już była wykonana za progiem, to był główny problem.
Czy to, że to są te pary, system K O, to jeszcze dodatkowo utrudnia wszystko?
Ja system K O bardzo lubię. Myślę, że to jest fajne uatrakcyjnienie skoków narciarskich. Jest to cecha szczególna turnieju czterech skoczni i szczerze mówiąc bardzo lubię skakać w tym systemie. Wiadomo, że czasami jest to ułatwienie, kiedy dostaje się łatwego rywala, czasami jest to utrudnienie, kiedy kwalifikacje nie pójdą po naszej myśli. Czasami ten system jest nie do końca sprawiedliwy, ale tak mówię, ja go, ja go lubię i nawet e, kiedy w Garmisch skakałem w parze z Robertem Johanssonem, gdzie wiadomo, to było duże utrudnienie na papierze, e, patrząc na jego skoki, to byłem w stanie pozytywnie się nastawić i po prostu skakać normalnie, walcząc o to, żeby e, swoim skokiem zakwalifikować się do drugiej serii. I myślę, że to jest wszystko w kwestii jakby mentalnej zawodnika, żeby odpowiednio pozytywnie nastawił się do tego systemu, do pary. Wiadomo, część zawodników stara się w ogóle nie myśleć o parze, część po prostu bierze to tak jak jest i stara się myśleć o tym wszystkim pozytywnie i wziąć z tego jakąś taką fajną energię. Myślę, że ja raczej zaliczam się do tych drugich.
U ciebie chyba ta mentalność troszkę się zmieniła w tym sezonie. Przynajmniej wydajesz się taki bardziej zadowolony z tych skoków, mniej widać u ciebie taką skrzywioną twarz.
Z roku na rok wiadomo, że zmieniam się jako zawodnik, bo staram się mimo Nawet gorszych skoków cały czas wyciągać wnioski, starać się jak najwięcej tych pozytywnych wniosków wyciągać i, i cały czas się uczyć, bo na tym polega i sport, i, i ogólnie życie, żeby zawsze się uczyć. Nawet w tych najgorszych chwilach jesteśmy w stanie wyciągnąć coś dla siebie i znaleźć te pozytywne rzeczy. I myślę, że właśnie na tych pozytywach w tym, w tym sezonie się skupiam. Sezon letni miałem bardzo udany pod względem przygotowania i na skoczni, i na, na siłowni pod tym względem motorycznym. Psychicznie też e, myślę, że wykonałem dużą pracę i staram się to teraz wykorzystać. Wiadomo, że potrzeba dużo cierpliwości, żeby teraz e, jakby może nie, nie czekać na to przełamanie, bo nigdy nie można czekać, trzeba działać, ale właśnie dużo cierpliwości i chyba też przede wszystkim konsekwencji w działaniu, żeby utrzymać tą pracę i w końcu e, właśnie się przełamać. Myślę, że też jest jednak trochę łatwiej, kiedy jest więcej tych pozytywnych myśli, trochę więcej radości z tego wszystkiego i tak też podchodzę do początku tego sezonu.
Czy małżeństwo też pomaga w tym wszystkim?
Myślę, że na pewno nie szkodzi. <laughs> Wiadomo, że być może to też jest za krótki okres czasu, żeby powiedzieć, czy, czy pomaga. Osobiście moje odczucia są takie, że, e, że jest mi lepiej, troszkę łatwiej, to wsparcie pewnie też jest trochę większe, ale też nie jestem zawodnikiem, który jakby miesza to życie prywatne, to życie prywatne z życiem zawodowym. Zawsze staram się znaleźć jakąś taką zdrową granicę między tym wszystkim, żeby jedno z drugim na siebie nie oddziaływało, ale tak mówię, na pewno to nie przeszkadza. W pewnych aspektach pomaga i mam nadzieję, że to też pokażę poprzez wyniki na skoczni.
Zawsze byłeś takim bardzo ambitnym zawodnikiem, zawsze no, nie interesowało cię nic oprócz właściwie zwycięstw, tak zawsze, nawet jak gdzieś tam się trafiło drugie, trzecie miejsce w drużynie, to jako jedyny potrafiłeś być właśnie taki skwaszony. Czy to się coś zmieniło, czy dalej masz duże ambicje?
Oczywiście, że mam duże ambicje, bo pewnych rzeczy nie da się zmienić i myślę, że ambicje zostały cza- cały czas na takim samym poziomie, bo wiem, na co mnie stać i o co, o co walczę, idąc codziennie na treningi, ciężko pracując, wiem, co chcę osiągnąć i, i po co to robię, po co te wszystkie wyrzeczenia, pot i czasami łzy na treningu. Także wiem, po co tu jestem i na co mnie stać, ale wiadomo, że kiedy jest taka sytuacja, że te skoki są trochę gorsze i, i, i poziom sportowy nie jest odpowiedni, ciężko jakby no oczekiwać i spodziewać się tych zwycięstw, więc tutaj potrzeba właśnie dużo tej cierpliwości i chyba przede wszystkim pokory w tym wszystkim, żeby umieć utrzymać tą ciężką pracę, konsekwencje w realizacji planu i, i patrzeć być może troszkę bardziej długofalowo, że ten, ten sukces nie musi przyjść już w ten weekend czy za tydzień, ale być może za miesiąc albo za rok.
To jakie teraz nadzieje wiążesz i oczekiwania z tą częścią austriacką turnieju? Właściwie dla ciebie to już bardziej nie jest turniej, tylko chyba Puchar Świata, po prostu pojedyncze konkursy.
Dokładnie, no teraz po braku kwalifikacji w Garmisch właściwie temat turnieju jako całości się zakończył. Teraz każdy, właściwie od początku każdy e, jakby każdy przystanek był traktowany osobno i zawsze tak do tego podchodziliśmy już za Stefana Horngachera, że Oberstdorf to jest po prostu, po prostu osobny Puchar Świata, Garmisch-Partenkirchen tak samo, ale wiadomo, że gdzieś tam jeszcze e, była taka koncentracja na tym, co dzieje się w turnieju. Teraz e, można skupić się na Innsbrucku i Bischofshofen jako e, na dwóch właśnie osobnych konkursach Pucharu Świata. E, no są to skocznie na pewno trudne i bardzo różniące się od siebie. Bischofshofen bardzo specyficzna skocznia z chyba z najdłuższym, najbardziej płaskim rozbiegiem, który bywa takim utrudnieniem dla zawodników. Innsbruck skocznia, którą bardzo lubię, która jest trudna, ale szczerze mówiąc mi pasuje, więc liczę przede wszystkim, że już jutro w Innsbrucku oddam trzy dobre skoki, które troszkę przybliżą mnie do, do tego takiego większego kroku naprzód i myślę, że to jest dobry czas i dobre miejsce na to.
Ostatnie pytanie, faworytem dla ciebie kto jest w tej chwili turnieju, tak obiektywnie i co serce podpowiada?
No szczerze mówiąc, na razie ten turniej idzie tak, jak się spodziewałem, bo powiedziałem w Oberstdorfie, że każdy konkurs turnieju czterech skoczni wygra kto inny i na razie e, to wszystko się realizuje. Myślę, że nie do końca spodziewałem się, że to akurat Lindvik będzie tym, który wygra drugi konkurs, ale jednak sprawdziło się to, że jest paru zawodników, którzy są w stanie wygrać turniej czterech skoczni i wygrać te pojedyncze konkursy. Myślę, że w tej chwili Karl Geiger jest takim może czarnym koniem tego turnieju, który nie wiem, czy jest w stanie wygrać jakby pojedynczy konkurs, ale myślę, że jest w stanie wygrać cały turniej, bo skacze naprawdę bardzo równo i bardzo dobrze. Ryoyu Kobayashi jest zawodnikiem nieprzewidywalnym, który jednym, dwoma takimi rewelacyjnymi skokami jest w stanie tutaj zrobić sobie jakąś przewagę. No i mamy też Dawida, który skacze naprawdę solidnie, także no ciężko tutaj wskazywać faworyta, bo jesteśmy dopiero na półmetku, jeszcze cztery bardzo ważne skoki przed, przed zawodnikami, ale cały czas obstawiam przy tym, że i w Innsbrucku, i w Bischofshofen będziemy mieli innego zwycięzcę.
Stefan, jakieś pytanie do Maćka?
Pytanie do Maćka? Mm. Kurde, nie mam, no. Wszystko chyba powiedział. Bardzo długo rozmawiał, już dwa wywiady udzieliłem, on, on cały czas, cały czas gadał, więc chyba wszystko powiedział, co, co kibice chcieliby wiedzieć.
No dobrze, no to dziękujemy Maciek w takim razie powodzenia w Innsbrucku tutaj.
Dziękuję bardzo.